Historyczna plaża Tuneln Beach. Wchodzimy przez wielki tunel. Tararara. Ta plaża stworzona w tysiąc osiemset dwudziestym roku. Przez pięćdziesiąt lat były przekuwane dwa tunele. Najpierw pierwszy, potem przez drugą górę był przekuty. Tu jest restauracja. Za tym płotem.
Tam są wesela.
Tam są wesela organizowane. Tu jest drugi tunel.
Otherwise, I would have probably.
No, tutaj mamy ocean. Naturalne baseny. Na górze jest toaleta. Tutaj mamy bar, można sobie kawę kupić. Kawę, lody. Kasia, ty wzięłaś krzesło? A, wzięłaś. O, leżaki tutaj były do wypożyczenia. I taka jest plaża. Plaża, plaża jak plaża. Piach jest ciemny, ale nie jest brudzący. Za to woda jest przezroczysta. I, no i tak to wygląda.